Witam wszystkich. Kolejny film o Motusie Pro dziesięć Sport. Tym razem na liczniku prawie tysiąc sto kilometrów. W tym czasie dokonałem paru modyfikacji, gdyż hulajnoga jest bardzo fajna, aczkolwiek troszeczkę do doskonałości jej brakowało. Przede wszystkim dodałem oświetlenie, bo tego bardzo brakowało mi podczas jazdy nocą. Nie wszystkie ścieżki rowerowe są dobrze oświetlone i tu po prostu bardzo, bardzo przydaje się dodatkowa lampka. Ja nawet mam dwie. Oczywiście mogę poniżej filmu dać linki do tych lampek, choć powiem szczerze, że lampka główna, którą mam na kierownicy, świeci bardzo dobrze, ale musiałem również do, e, zrobić drobną e, modyfikację, bo było tam jedno ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o pojemności dwa tysiące miliamperów. Ja wymieniłem na dwa ogniwa o pojemności trzy tysiące sześćset i to teraz w zupełności mi wystarcza na przejechanie przynajmniej czterech godzin w ciemności. Kolejną modyfikacją w hulajnodze jest osłonięcie zawieszenia sprężyn i amortyzatorów, które są przy wahaczach. Myślę, że jest to potrzebne, szczególnie na taką pogodę, która nam się zbliża, bo jesień już niedługo i będziemy jeździć w różnych warunkach atmosferycznych. Nie zawsze będzie sucho i warto jest to zrobić dla po prostu dłuższej żywotności tego zawieszenia, gdyż piach, błoto, które się tam będzie dostawać, na pewno wpływa niekorzystnie na te elementy. Osłony wykonałem z taśmy potocznie nazywanej gafą i naprawdę jak na razie sprawdza się. Jeżeli ulegnie uszkodzeniu, nie ma problemu z wymianą tego na nową. Największą zmianę, jaką dokonałem, jest wymiana hamulców na linkę na hamulce hydrauliczne. Dokonałem tego w ten sposób, że z tyłu zamontowałem pełny hamulec hydrauliczny, który naprawdę spisuje się rewelacyjnie. Siła hamowania jest znacznie większa niż przy linkowym, nie mówiąc o tym, że klocki hamulcowe dociskane są z dwóch stron i na pewno rzadziej będziemy zaglądać do tych hamulców, żeby je przynajmniej regulować. Oczywiście wiadomo, styl jazdy dużo wpływa na zużycie klocków. Jeżeli ktoś bardzo jeździ agresywnie, dużo hamuje, to te klocki na pewno zużyją mu się szybciej, ale tak samo jest to w linkowych hamulcach, jak i w hydraulicznych. Z przodu zastosowałem hamulec półhydrauliczny, czyli ciągnę linką i już sam, samo zblocze hamulca jest, przenosi siłę ramienia pociąganego przez linkę na tłoczek, który po prostu uruchamia tłoczki hamulcowe, tak bym to określił. Jest to bardzo też proste rozwiązanie, gdyż wymiana takiego hamulca nie zajmuje zbyt dużo czasu i nie trzeba na pewno mieć dużej wiedzy. Zmian, których dokonałem, jeżeli chodzi o hamulce, wykonałem u Elektrycznych Warszawa w serwisie, tak żeby nie tracić gwarancji, aczkolwiek wymiana nie jest jakoś bardzo skomplikowana. Hamulce działają teraz świetnie. Przede wszystkim nie trzeba ich dosyć często regulować, nie wykrzywia się tarcza podczas hamowania, bo klocki są dociskane z dwóch stron i zwiększa to naprawdę komfort hamowania. Wydaje się znacznie pewniejsze od linek. Warto jest zrobić taką zmianę. Jeżeli sami nie potraficie, możecie się udać do serwisu. Ewentualnie, jeżeli ktoś jest z okolic Warszawy, to zapraszam do Elektrycznych Warszawa. Oni na pewno Wam w tym pomogą, doradzą i ewentualnie wykonają taką usługę. Pamiętajmy, że nie chodzi tylko o Motusa, bo również w bliźniaczych hulajnogach można taką wymianę e, zrobić. Tak jak osłonięcie e, również amortyzatorów e, jest bardzo ważne, e, bo jak zauważyłem, e, bliźniacze hulajnogi również e, tego nie mają. E, później e, zawieszenie ulega e, po prostu jakiemuś uszkodzeniu, e, a to często gęsto jest wpływ warunków atmosferycznych. Więc warto jest to robić i zabezpieczać sobie hulajnogę przed niekorzystnymi warunkami. Hulajnoga przejechała już prawie tysiąc sto kilometrów, spisuje się wyśmienicie, aczkolwiek jej zasięg jest troszeczkę mniejszy niż wcześniej mówiłem. Jest to związane może z, dwu, z dwoma sprawami. Z moim stylem jazdy jeżdżę troszeczkę szybciej, a dwa, ciśnienie w oponach, jakie miałem na początku, było to cztery i pół bara. Na dzień dzisiejszy stosuję ciśnienie trzy i pół do trzy i osiem bara. W zupełności przy mojej wadze to wystarcza, a również komfort jazdy jest znacznie lepszy i ciekawszy. Producent nie podaje, jakie ma być ciśnienie w kołach. Na szczęście na oponie jest podane właśnie trzy i pół bara, więc wszystkim tym, którzy są miłośnikami wysokiego ciśnienia, nie do końca jest to dobre. Pamiętajcie o pilnowaniu ciśnienia w oponach. Jest to bardzo ważne z tego tytułu, że po pierwsze, jeżeli mamy zbyt duże ciśnienie, to mamy fatalny komfort jazdy. Z drugiej strony, jeżeli mamy zbyt małe ciśnienie, narażamy się na częste uszkodzenia opony czy dętki.
Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu do końca. Zostaw suba, łapkę w górę, jeżeli film się podobał, jeżeli nie, to oczywiście łapkę w dół. I do zobaczenia w kolejnych filmach.